Część 65, szósta w tym roku. Ponieważ wibrujesz wysoko, dzieją się cuda. Wielu duchownych myślicieli pisze o pozytywnym myśleniu, o prawie przyciągania i obiecuje, że marzenia się spełnią, jeśli tylko zechcesz. Rzeczywistość uczy nas czegoś innego. Wielu rezygnuje z gier umysłowych, jeśli nie widzą pożądanych rezultatów w krótkim okresie. Inni nawet nie próbują, bo i tak w to nie wierzą. Wzajemne oddziaływanie między niebem a ziemią jest znacznie bardziej złożone, ale niekoniecznie bardziej skomplikowane. Aby wejść w doznanie cudu, muszą być spełnione pewne warunki. Niebiańskie odpowiedzi, zwane cudami, rzadko są reakcjami na nasze życzenia. Odkrycie powodu tego wyjaśnia, dlaczego niektóre prośby czy większość próśb nie zostaje spełniona. Wszystko bowiem dzieje się w pewnym kontekście. Jeśli kontekst oddzielony jest od wszechświata, niewiele może się wydarzyć. Kontekstem jest Twoje życie. Jeśli podłączysz Twoje życie do wielkiego rurociągu wszechświata, wtedy energie mogą płynąć. Wtedy mogą się wydarzyć cuda, wtedy może zostać ktoś uzdrowionym. Cud poza rurociągiem to bardziej przypadek lub nieświadoma kombinacja sprzyjających warunków.
Całe zjawisko wymaga więc nieco dokładniejszego wyjaśnienia. Cud jest zawsze odpowiedzią na Twoją prośbę. Bez sformułowanej prośby, bez pytania nie ma reakcji, nie ma odpowiedzi. Cud wydaje się na pierwszy rzut oka uchyleniem praw. Nagle narośl nowotworowa znika. Lekarze nie mają wiarygodnej odpowiedzi. Ten, kto ma moc uchylenia praw, odpowiada na czyjąś prośbę. Tak się przynajmniej wydaje. W rzeczywistości Stwórca nigdy nie uchyla swoich praw. Wszystko to dzieje się na poziomie synchroniczności. To prawdziwa zagadka, ale także wyjaśnienie. Słynny szwajcarski psychiatra Carl Gustav Jung bardziej systematycznie zbadał zjawisko synchroniczności. Jedna z jego pacjentek opowiedziała mu sen, w którym dostała jako biżuterię złoty skarabeusz, rzadką odmianę chrząszcza. W tym samym momencie Jung usłyszał chrząszcza pełzającego na parapecie za jego plecami. Był to skarabeusz Cetonia aurata, pospolity chrząszcz różany. Synchroniczność oznacza zjawiska występujące jednocześnie, to znaczy silną myśl lub pragnienie o zabarwieniu emocjonalnym, a jednocześnie zdarzenie, które na pierwszy rzut oka nie może wykazywać żadnego związku przyczynowego z pragnieniem lub myślą. Z kontekstu jednak wiadomo, że musi być jakiś związek. Mocno zabarwiona emocjonalnie modlitwa, a następnie odpowiedź na modlitwę poprzez przeżycie czegoś niezwykłego. To właśnie taka synchroniczność. Więc to w końcu reakcja. Bóg posługuje się zjawiskiem synchroniczności, synchronizując zarówno prośbę, jak i odpowiedź, tak, aby obie zachodziły synchronicznie, gdy nadszedł właściwy moment. Potwierdza to następująca historia. Kiedy Jezus został poproszony o zamianę wody w wino, powiedział, że nie może tego zrobić, jego czas jeszcze nie nadszedł. Miał więc niezwykłe wyczucie powiązań czasowych, czyli synchroniczności. Możemy stanąć na głowie i wołać do nieba i nic się nie będzie działo, bo jeszcze nie nadszedł ten właściwy czas.
Stanie się to dopiero wtedy, gdy on nadejdzie, pod warunkiem spełnienia pozostałych kryteriów. Zbierzmy więc kilka faktów, które mogę podać z własnego doświadczenia i które mogą dostarczyć pewnych informacji. Najpierw do pomocników Boga. Są archaniołami, aniołami i świętymi, a także duchownymi przywódcami i nauczycielami. Jak są oni ustawieni w niebiańskiej hierarchii, wykracza poza moją obecną wiedzę. W rzeczywistości są potężnymi istotami o różnorodnych zadaniach, z których niektóre są przewidziane specyficznie wyłącznie dla Twojego indywidualnego życia. Siła, którą są obdarzeni, jest niewyobrażalna. Tak, mogą wniknąć w ten świat i wywołać zjawiska niezwykłe, odbierane przynajmniej jako takowe przez widza lub uczestnika, to znaczy odbierane jako cud, czyli jako znak, bo dzieją się w sugerującym to kontekście. W ciągu ostatnich 2 lat święty Antoni, którego potężnym miejscem jest Etscheid w Nadrenii Palatynacie, mogę tylko polecić jako cel pielgrzymki, pomógł w odnalezieniu wielu zagubionych rzeczy, cennej biżuterii i innych zaginionych od lat przedmiotów. Nie tylko mi, ale także innym. Jestem pewien, że jeśli ktoś coś zgubił, a bardzo mu na tym zależy, może się ze mną skontaktować, a ja to przekażę dalej. Jestem głęboko przekonany o tym, że zostanie ów przedmiot odnaleziony. Święty Antoni bardzo chętnie wysyła takie znaki, znaki dobrej woli Boga. Czy to już zawieszenie jakichś praw, według których świat funkcjonuje? Raczej nie. Zagubiony przedmiot czeka na odnalezienie. Święty Antoni koordynuje Twoją prośbę z czasem odnalezienia, czyli z momentem odnalezienia w kontekście wiary w sukces. Energetyczne połączenie stworzone przez wiarę, zaufanie i połączenie z energiami świętego Antoniego, który z kolei wie, gdzie ów przedmiot się znajduje, pozwala na przetasowanie kart. To znaczy energie umieszczają ciebie w innym kontekście, który jest z kolei związany z zagubionym przedmiotem. Ale wracając do kontekstu cudów.
Warunkiem cudów jest wysoka wibracja. Ale to tylko jeden z warunków. Niektórzy wibrują wysoko i sukces spada im na łono, jak to się mówi, ale nie mogą przypisać tego sukcesu jakiemukolwiek fenomenowi. Nie wiedzą, skąd to przyszło. Niebo, zwane kosmosem, przedkłada się na porządek, a porządek chce jasnych relacji. Niebo dotyczy zatem pewnego systemu i regularności. I o to dziś chodzi. Porządek w obrębie cudów oznacza rzetelność dla składającego petycję, to znaczy, że może na odpowiedzi polegać. Niebiańscy posłańcy i ich prawa działają niezawodnie. Możesz liczyć na ich odpowiedź. Jeśli oczekujesz lekarstwa, uzdrowienia, odkrycia czegoś lub pomocy w rozwiązaniu problemu, otrzymasz to. Ale tylko wtedy, gdy znajdujesz się w polu energii o wysokiej wibracji w momencie składania prośby lub w czasie pomiędzy. Wiele próśb składa się w stanie desperacji. Desperacja, to znaczy rozpacz, to strach i beznadzieja. Pola o bardzo niskiej energii. Z tego kontekstu nie można przenieść żadnych konstruktywnych energii, które dotarłyby do pól o wysokiej energii, w których przebywają święci. Technicznie to po prostu nie działa. Nawet jeśli sformułujesz coś jako prośbę ze złością, wściekłością, czy nieuczciwie, z nisko wibrujących intencji, to też nie zadziała. Prośby mogą być wysyłane tylko w kontekście energetycznym o wysokich wibracjach, ze stanu przynajmniej neutralności emocjonalnej, nadziei spełnienia, świadomości, że ktoś prośbę otrzyma i odpowie w każdym przypadku. Jeśli w to nie wierzysz, nie traktujesz odbiorcy poważnie. Demontujesz go we własnych myślach. Na przykład nie można prosić o powodzenie monstrualnego projektu, który jest tylko wytworem własnego ego bez uwzględnienia proporcjonalności środków i celów. Niebo nie będzie współpracować, gdy w grę wchodzi marnotrawstwo, a jedynym prawdziwym zamiarem jest chwała budowniczego. Jeśli chcesz komuś pomóc, zadaj sobie pytanie, jaki jest twój prawdziwy zamiar. Dla mnie często jest to udostępnienie własnego potencjału. Jeśli tego nie zapewnię, zwróci się to przeciwko mnie. Darmo otrzymaliście i darmo będziecie dawać, mówi Mateusz, Mateusz 10,8.
Kolejnym wymogiem obok wysokich wibracji jest wiara w poleganie na wyniku. Jeśli zaczniesz wątpić, zniszczysz mechanizm. Zniszczysz zaufanie do potęgi sił, które cię kochają i chcą i nie chcą cię zawieść w żadnych okolicznościach. Jeśli macie wiarę, ziarnko gorczycy, powiecie temu drzewu morwy, wyrwij się i rzuć się w morze, wtedy będzie wam posłuszny. Łukasz 17,6. Wiara to stan psychiczny. Jezus często mówi o niewierze, która uniemożliwiała mu dokonania cudów. Sukces cudu uzależniał od postawy innych, od swoich odbiorców. Nie był to warunek, który sobie wymyślił, ale to było prawo. Nie mógłby tego zrobić, gdyby nie było wiary innych. Czym jest to przekonanie? Czym jest ta wiara? W tym przypadku wiara to twoja postawa, twoje zabarwione emocjonalnie, stuprocentowe przekonanie, że się uda. Ze wszystkimi konsekwencjami. Kiedy już to sformułujesz i wyślesz w ten sposób, nie ma odwrotu. Swoją wiarą uruchamiasz mechanizmy, które są nieodwracalne. To tylko kwestia czekania na ten moment. Nadejdzie, gdy jest to przewidziane w planie. Można zaimponować niebu swoją wiarą, utrzymując swój punkt widzenia w odniesieniu do oczekiwań i nie odczuwają, że to jest niekompatybilne. Kiedy rzymski setnik z Kafarnaum poprosił Jezusa o uzdrowienie jego chorego sługi, kazał Jezusowi powiedzieć, przekazać: powiedz tylko jedno słowo, a mój sługa będzie uzdrowiony. Ja też muszę słuchać rozkazów i sam mam pod sobą żołnierzy, więc jeśli powiem jednemu idź, idzie, drugiemu przyjdź, a przychodzi, a mojemu słudze zrób to, a to zrobi. Jezus odpowiedział, będąc pod wrażeniem jego wiary: ani razu nie znalazłem w Izraelu taką wiarę. A gdy mężowie wysłani przez setnika wrócili do domu, zastali sługę zdrowego. Łukasz 7,1-10. Trzecim głównym wymogiem jest zakotwiczenie twojego życia w Bożym planie. Cuda są znakami. Są one odpowiedziami na twoją komunikację z niebem.
Niekoniecznie są one spełnieniem twoich życzeń. Niektóre lub nawet większość tych życzeń, tych chimer nie spełnia się, ponieważ są niezgodne z planem. Możesz oszczędzić sobie wielu rozczarowań, jeśli poprosisz i nic nie otrzymasz. Kiedy byłem ministrantem, zawsze musiałem trochę się śmiać, gdy widziałem długi sznur pobożnych pątników na odpuście świętej Anny czy świętego Rocha w Oleśnie, formułujący się przed panem Osyrą, który zapisywał tak zwane zalecki w grubym zeszycie, czyli prośby naturalnie odpłatnie jako usługę kościelną. Były to spieniężone prośby do nieba. To, czy się spełniły, czy nie, prawdopodobnie nikt tego później już nie weryfikował. Nie sądzę, żeby się to tam tak stało. Ponieważ prośby zostały wyrwane z kontekstu poza wielkim planem. W Częstochowie jest wielu rozczarowanych, którzy płaczą, pełzając na kolana wokół ołtarza, mając nadzieję, że czczona Matka Boska sprawi, że stanie się cud. Od czasu do czasu zdarza się tam jakiś cud, ale przeważnie nie. Wydaje się, że nie na wszystkie te nacechowane emocjonalnie prośby odpowiada niebo w sposób oczekiwany przez proszącego. Dlaczego niebo lub Matka Boża w tym przypadku nie odpowiada na wszystkie petycje? Kontekst tego jest niewspółmierny, przypuszczam, i nie ma tam wiary w urzeczywistnienie. Kontekstem, z którego te prośby są wysyłane, jest desperacja. Z tego kontekstu nic nie idzie, nie wibruje wysoko, ponieważ jest samo w sobie nisko wibrujące. Ponadto życie do tej pory prawdopodobnie prowadzone było w odłączeniu od owego rurociągu energetycznego. Jako samowystarczalne zjawisko poza planem duszy, planem Boga. Poważna choroba ma na celu podniesienie świadomości planu. Nierzadko dusza poddaje się i przedwcześnie żegna ciało po straconym życiu, bez perspektywa realizacji planu duszy wydaje się dla niej beznadziejna. Konkluzja. Kiedy o coś prosisz, nie spiesz się, znajdź sobie miejsce na sformułowanie tej prośby, jakąś kapliczkę czy kościół. I rób to tylko w wysokich wibracjach emocjonalnych. Rób to ze szlachetnych pobudek. Wiedz, że twoja prośba zostanie spełniona ze wszystkimi konsekwencjami.
I spójrz na kontekst, w którym to robisz. W jakim kontekście ta prośba powinna być spełniona? Co powinna zrobić w Twoim planie? Co powinna uzyskać? Często spełnienie prośby wiąże się z planem w określonym momencie, aby poprowadzić Cię od tego momentu dalej, otworzyć przed Tobą nową wiedzę, wzmocnić Twoją wiarę i umocnić Twoją miłość.